Anna Wendzikowska, aktorka, dziennikarka, prezenterka telewizyjna,
Jesteś piękna.
Wiem, że znasz polski. To samo powiedziałeś, kiedy rozmawialiśmy ostatnim razem.
Świetnie! A poszliśmy na randkę?
pomysłodawczyni marki Wendy. Zaczynamy z nią dzień na konferencji ramówkowej T V N Style. Zobaczmy, co jeszcze przed nami odkryje. O której dzisiaj wstałaś? Tak wygląda każdy twój dzień?
Wstałam dzisiaj po siódmej, no bo jeszcze się musiałam przygotować, pomalować, zanim przyjechaliśmy tutaj. To jest bardzo ważny dzień, bardzo ważny moment w sezonie, bo to jest konferencja programowa, konferencja ramówkowa. To jest inauguracja sezonu. Trzeba się do tego bardzo dobrze przygotować.
Agnieszko, zdradź, jak się pracuje z Anią Wendzikowską.
Z Anią pracuje się bardzo dobrze.
Aniu, plotkujemy o tobie.
Ja bym chciała coś zjeść, ale <laughs> chyba nic z tego nie będzie.
Agnieszka? Nie, damy radę, pójdziemy na dół i coś zjemy. Często się tak spotykacie i robicie sobie takie przyjemności?
To nie jest przyjemność, to jest praca.
No niestety to jest y, ciężka praca, ale samo spotkanie już jest przyjemnością, gdzie możemy sobie razem wybierać. No generalnie raz do dwóch razy w tygodniu, czasem nawet i częściej, jeżeli Ania ma częste wyjazdy y, na wywiady bądź też inną pracę, to jest tego naprawdę sporo. Czasami jest dzień po dniu, Ania ma kilka rzeczy naraz, więc ja wtedy muszę myśleć o tych trzech ważnych, ważnych imprezach e, bądź też wyjazdach i, i wtedy Ania mi daje znać dokładnie co którego dnia ma, więc ja mam tam jakiś czas na przygotowanie.
Ostatni, najważniejszy etap, trzeba dodać jakieś bransoletki Wendy.
No i tutaj mamy wybór bardzo duży właśnie. E, tutaj wybraliśmy takich kilka, których ja jestem największym fanem na przykład. E, miętowe, świetnie będą nam pasować właśnie do tej e, ciemnoszarej e, sukienki.
Ostatni powiew lata jeszcze, to takie będzie bardziej klasyczne.
Tak.
Moje ostatnie, największe zajęcie, najważniejsze, czyli e, pisanie książki.
Niech ona, owszem, wchodzi, bo ten cały fragment o tej stacji metra jest bardzo fajny, że ma tyle i tyle schodków, tyle metra, bo jakby Polacy tego nie wiedzą w ogóle o metrze, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, no właśnie chciałam taki wrzucić.
I to wszystko włożyć tutaj, jak ona opisuje to metro, ale dać spokój z tym Facebookiem, bo to jest takie trochę dziecinne, wiesz, Ani wyszła mi randka, to ją zablokuję go na Facebooku.
Okej. Mhm. Dobra.
Jeszcze pokażę Ci wydrukowane okładki. Jest z czego wybierać.
Dużo tego, co?
Jest z czego wybierać.
Jest fajna, bo jest e, taka prosta, nie?
Bardzo.
Taka bardzo...
Tak, tak. I ta ma lepszą typografię niż wykorzystując to dokładnie to samo zdjęcie, ale ta.
Aha. Tak, ta jest lepsza.
Bo zobacz, że jest zdecydowanie fajniejsza.
Zdecydowanie.
Jak myślicie, jak długo przygotowują? Jak długo przygotują? Jak długo przygotowują się żołnierze przed... Co ja mówię? Jak jestem? Ja mam...
Poczekaj, poczekaj, niech się pan wyśmieje.
<laughs> Jak myślicie, jak długo żołnierze przygotowują się do def...